Dzisiaj mamy który? 11 sierpnia. Proszę, godzina jest... Która jest godzina teraz? Spójrz w zegarek. Przed chwilą tutaj strzelali na strzelnicy myśliwskiej w Stepnie-Michałkach. I przed chwilą pocisk uderzył w samochód stojący kilkadziesiąt metrów od strzelnicy w prostej linii. Właśnie jest to Peugeot zielony. Ja przyjechałem to wszystko sfilmować, żeby był dowód, bo składaliśmy różne pisma. Nie dotykamy żadnych rzeczy. Czy pocisk gdzieś jest? Widziałeś gdzieś? Przechodził ktoś tu?
Kula na tym jest.
Leży gdzieś?
Na wycieraczce.
Ale to nikt nie dotykał nic, tak? Gdzie na wycieraczce? Poczekaj zaraz. No dobra. Kula na wycieraczce jest tutaj, proszę bardzo, kula. Już ja przybliżę. Proszę, jest to kula. Nie wiem, jaka to jest kula. Chyba wydaje się, że od jakiegoś